Samobójstwo? Takie łatwe? Wyskoczyłam z czternastopiętrowego bloku i przeżyłam. Los dał mi drugą szansę, co można nazwać cudem. Byłam jednak tak zdeterminowana, że z tej szansy nie skorzystałam. Mam na imię Diana Bestudżewa i właśnie rzucił mnie chłopak, który był moją ogromną miłością. Ta pierwsza miłość otworzyła przed mną świat nowych możliwości, dawała poczucie bezpieczeństwa i sprawiała, że każdy dzień był piękny. Moja strata wpędziła mnie w głęboką depresję, której konsekwencją były narkotyki oraz chęć odebrania sobie życia. piętnastego lutego dwa tysiące osiemnastego roku zajebałam w nos i zaśpiewałam Kapitan Cox zajebie dziś w nos, po czym napisałam pożegnalny list do swojej ukochanej mamy Alli i skierowałam się do windy, gdzie nacisnęłam ostatni guzik. Stanęłam w oknie ostatniego piętra wieżowca, rozłożyłam ręce i rzuciłam się w dół. Fuck, niemożliwe, przeżyłam, wstałam, otrzepałam się ze śniegu i o własnych siłach i na dwóch nogach weszłam z powrotem do budynku, z którego dopiero co skoczyłam. Ponownie pojechałam windą, ale tym razem do swojego mieszkania. Niestety to, co można niewątpliwie nazwać cudem, że wylądowałam na miękkim, świeżym śniegu, który zamortyzował upadek, nie przekonało mnie do zmiany decyzji. Byłam tak zdeterminowana, by zakończyć swoje życie, że po przekroczeniu progu mieszkania chwyciłam za kuchenny nóż i dźgnęłam się nim aż dziesięć razy. Kiedy na miejscu zjawili się ratownicy, na jakąkolwiek pomoc było już za późno.